Więc tak wracając do tego tematu, tej Hiszpanii i tej inności tutaj, no to tak jak wszędzie, tak? Wiecie, no z racji temperatur trochę inaczej się tutaj po prostu funkcjonuje i żyje. Patrząc na jakby historię też mieszkańców, no mniejszą wagę przywiązywano do mieszkań, domów, bardziej przywiązywano tutaj wagę do bycia z rodziną. Chyba do tego stopnia, słuchajcie, że oni bardzo lubią przy rodzicach mieszkać. Może nie to, że żerować na rodzicach, ale po prostu być bardziej w ognisku domowym, nie podejmować swoich takich decyzji. No ale to <laughs> gdzieś tam moje jakieś spostrzeżenie. I wiecie, no tak to jest, tak? Wiele lat takich ustawień, takiego życia, no powoduje, że jakby no nie ma co tak oczekiwać, że tu nagle cały świat przewrócą do góry nogami, bo my przyjechaliśmy, bo my tutaj kupujemy nieruchomości, nagle ciach, Hiszpania będzie zupełnie inna, tak? No nie, ona będzie taka jak jest, ale w nią będą wchodzić pewne inne trendy. I no właśnie, telefon mi ciągle się przestawia. No, to jest. O Jezus. Dobra. Będziecie na mnie krzywo patrzeć, no cóż. <laughs> Więc słuchajcie, no, nie oczekujmy tego, że to się wszystko tu nagle zmieni. Ale to, czego brakuje, to już Wam wielokrotnie powtarzałam, powtarzam i mówię, to brakuje tej jakości i wywiązywania się z umów. Opowiem Wam parę historii, takich ciekawostek tutaj, które miały miejsce u moich znajomych, u moich klientów też. Taka pierwsza z historyjek, słuchajcie. No to na przykład moi klienci zamówili roletę do głównego pokoju, pokoju gościnnego, bo w pozostałych jakby deweloper zapewnił, tak? Oni kupowali mieszkanie z drugiej ręki, ale zupełnie nowe. I ponieważ ja się kręcę na tym rynku, to też już jakby oceniam, kto jest dobry, kto nie jest dobry, mam gdzieś tam doświadczenia, aczkolwiek to też różnie z tym bywa. Ale stało się tak, że akurat gdzieś tam kogoś, kogo poleciłam, nie było i miał zamknięte, bo był na urlopie, co też się zdarza, wiecie.
Rzecz normalna, tak? No ale akurat no nie mogli moi klienci poczekać, bo zależało im na tym, wyjeżdżali, żeby to było dość szybko zrobione. No i słuchajcie, wszystko by było pięknie. Znaleźli obok wykonawcę rolet i wielu innych rzeczy. Umówili się, wpłacili zadatek. No wiecie, istniała firma, wszystko było ok, tak. Umówili się, że to będzie 6 tygodni. No taki powiedzmy, że standardowy chyba i w Polsce, i jakby tutaj w Hiszpanii również taki standard wykonywania rzeczy, tak. Na zamówienie. No bo wiadomo, to jest roleta, to jest rzecz wykonywana na zamówienie, aczkolwiek uważam, że to jest nadal na tyle prosta rzecz, że można ją wykonać dużo szybciej, no ale jak się ma dużo pracy, no to wiadomo, że terminy są jakie są, tak. No i tak mija te 6 tygodni. Moi znajomi czekają, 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 no dobra. Mija 7 tygodni. Dzwonią, nikt nie odbiera. Wiecie, raz zadzwonić jest okej, ale potem znowu dzwonią, znowu dzwonią, znowu dzwonią. Więc no cóż, wsiedli, pojechali. Stoją przed wejściem, patrzą w witrynę, ktoś siedzi w sklepie. Biorą telefon i dzwonią. No nikt nie odbiera telefonu. Więc wkurzeni, słuchajcie, wpadają do tego sklepu. No i mówią, że dzwonią, a nikt nie odbiera telefonu. To co pan rozłożył ręce i mówi, bo był zajęty. Ale czym? Graniem na gierce. I to jest właśnie przykład pracownika, który jest w firmie. Ma po prostu totalnie wyjechane, ładnie mówiąc na to. <laughs> No i oczywiście, no tak, powiedział im, słuchajcie, no dobrze, no dobrze, dobrze, no tam może za tydzień i tak. No ale że moi klienci byli już niecierpliwi, ponieważ mieli zaplanowany wyjazd i ta roleta miała być, no to postanowili, że jakby przyjadą jutro i zobaczą, kto będzie, może będzie ktoś inny. No i tak zrobili, pojechali do domu i wrócili dnia następnego. Okazało się, że był właściciel. Opowiedzieli mu całą tą historię z tym panem sprzedawcą, który takich potraktował, no i że to po prostu jest im konieczne. No a jeśli nie, to oni po prostu pójdą do kogoś innego i niech on im odda zaliczkę. No ale też będą z tego tytułu ponieśli pewne straty, więc oni też oczekują rekompensaty od niego.
Na co pan był bardzo zdziwiony, przeprosił i powiedział, no dobrze, no to jutro przyjedziemy i zamontujemy. Więc widzicie, roletę nie trzeba produkować 6 tygodni. Można ją zrobić w ciągu kilku godzin. <laughs> No oczywiście nie zrobili tego tak, jak powinni zrobić, ale zrobili. Wywiązali się z tego ostatecznego terminu, który dostali, przyjechali, zrobili. Trochę ją tam, wiecie, tak nie do końca, no ale jest. Ale jest. Swoje zadanie spełnia, więc jest ok. Dostali klienci rabat, więc to jakby powiedzmy, że zakończenie procesu zakupu rolety okazało się ok. Nawet byli miło, miło zaskoczeni. I tak to wygląda, tak, moi drodzy, że no często musimy o swoje rzeczy po prostu dbać i pilnować. Kolejny przykład, mój klient montował klimatyzację. I tam też były przeboje, bo nie chodziło o taniość. I przy tej rolecie też nie chodziło o taniość, moi drodzy. Absolutnie w ogóle nikt się z nich nie targował i nie chodziło o żadne ceny, ani... Chodziło o to, żeby to było po prostu dobrze zrobione i żeby to w ogóle było zrobione. I mój klient zrobił klimatyzację, zrobili mu tą klimatyzację. No ale tak lekko krzywo ją powiesili, nie z tą stronę, co trzeba. Czyli ten odpływ jakby, gdyby powiesili niżej odpływem, to pewnie by było dobrze, ale tak w drugą stronę to zawsze, słuchajcie, to stwarza pewnego rodzaju zagrożenie, że jednak ta woda się tam będzie zbierać. No i on im to tłumaczył <laughs> i mówił. Oni mówią, no nie, to krzywa jest ściana, albo krzywy jest sufit. No i teraz składamy, no akurat <laughs> znajomy składa, słuchajcie, reklamację na to. No bo nie może być coś takiego. Już nie mówię o tym, że po drodze cena przy montażu wzrosła w stosunku do ceny, którą dostał w ofercie, więc to też jest kolejna rzecz i uważajcie na to, bo absolutnie na to się nie zgadzajcie, tak? No to nigdzie nie jest chyba respektowane coś takiego. Jest oferta, jest do zrobienia, jest wycena, ktoś był, ktoś zrobił pomiar, ktoś to sobie ocenił i ktoś to powinien wykonać. No ale takie rzeczy się też tutaj zdarzają. I właśnie to jest ten problem, że przez wiele lat nauczono się tutaj robienia trochę takiej hały, trochę takiego, nie wiem, no i jest tych klientów dużo, więc no tam spoko, tak, ja sobie tam zrobię, poradzę. Po prostu nie nauczono tutaj tego, tych sprzedawców, handlowców czy producentów takiej staranności i uczciwości.
Myślę, że te czasy nadchodzą, dlatego też mówię, że ci, którzy chcą wejść tutaj w biznes, jeśli wejdą w uczciwy biznes i będą naprawdę uczciwie traktować swoich klientów i nawet nie będą najtańsi na tym rynku, bo nie chodzi o to, żeby być najtańszym, ale właśnie dadzą dobrą jakość, będą się wywiązywać ze swoich obowiązków, to na pewno będą mieli tutaj dochodową i fajną firmę. Oczywiście, wiecie, no, frustrację przeżyjecie, jak będziecie tutaj pracować, no bo też dużo klientów szuka taniej. Nie wiem, no mogę Wam podać przykład chyba kosmetyczek, bo trochę tutaj pochodziłam i trochę też poprzerabiałam. Tak się zastanawiam, co powinnam <laughs> powiedzieć. Że tak naprawdę to jest trochę tragedia. I właśnie z tą ceną, właśnie, to chciałam Wam powiedzieć, że te, które mają wysokie ceny i robią solidnie, wywiązują się ze swojej pracy, mają bardzo dużo klientek. I nie chodzi tak naprawdę w tym wszystkim o cenę. Chodzi po prostu o jakość. To już szczególnie jeśli chodzi o kosmetyczki, to wiecie, że chodzi o bezpieczeństwo, o higienę pracy i to jest rzecz najważniejsza. Ja trochę przeszłam tutaj tych kosmetyczek, z niektórych uciekłam, od niektórych uciekłam, no bo po prostu widziałam, że tej higieny w ogóle nie ma, więc to jest po prostu, nie wiem, dla mnie rzecz jakby taka święta, tak? I nie mówię tutaj, że mają być autoklawy za miliony, ale chodzi o to, żeby po prostu ta sterylizacja narzędzi była, tak? No bo złapać jakąś grzybicę, to wiecie, to jest chwila, moment, tak? I byłam też i oglądałam takie zakłady, gdzie pracowało po 8 pań, które nie miały zielonego pojęcia tak naprawdę, co robią. Byle tylko spiłować paznokieć i położyć nową hybrydę. Nie wiem, no wiecie, przerażające było to, że usiadłam i pani wzięła cążki do skórek od osoby, którą obsługiwano obok. Więc moja reakcja była natychmiastowa i tak naprawdę strzałka daleko, <laughs> daleko stamtąd. I już powiedziałam, lepiej wolę chodzić w nieogarniętych paznokciach albo sama je jakoś ogarnąć i lecieć do Polski i tam zrobić. No ale potem znalazłam już swoje osoby, które robią dobrze i z których jestem zadowolona i z którymi umawiam się jakby No, może nie jakby regularnie, bo też często jestem jakby w Polsce, więc tam też robię. A tam mam przyjaciółkę, która mi robi rewelacyjnie, więc no po prostu tak. Ale tak, to jest taki chyba bardzo, bardzo, bardzo fajny przykład właśnie tej pracy tutaj, tak? No bo dopóki są klienci na te tanie usługi, no to one będą. Ale jest też klient wymagający. I to wy powinniście się na takiego klienta po prostu, słuchajcie, przygotować, tak? Nie obsłużycie wszystkich i nie sprzedacie wszystkiego wszystkim, no bo tak się nie da. Ja też z tego sobie zdałam sprawę, że nie wszyscy klienci są dla mnie i nie wszyscy będą akceptować moje metody pracy, albo nie będą się słuchać moich porad i nie będą ze mną, nie wiem, energetycznie po prostu współgrać. Żeby wynająć nieruchomość, kupić nieruchomość, to trzeba temu agentowi też zaufać, tak? Musimy zbudować pewną swoją wspólną wizję, ja muszę się do niej dostosować, ale też zawsze mam swoje zdanie i próbuję te zdanie klientom powiedzieć. Niektórzy to akceptują i niektórzy mówią, ok, masz rację i fajnie, że to mówisz, bo my na to totalnie nie zwróciliśmy uwagi. A niektórzy no mówią, no a gadasz głupoty, no, dokładnie mówiąc, tak. Więc ja też nie jestem dla wszystkich, tak jak wy nie jesteście w Polsce dla wszystkich, bo większość z was też prowadzi biznesy, bądź jest liderami zespołów, dyrektorami, menadżerami. No i po prostu, no nie jesteście dla wszystkich i wszyscy nie są dla was, tak? No to taki dzisiaj w pełnym słońcu andaluzyjskim Costa del Sol. <laughs> Krótki filmik. Pewnie nawet nie wyszedł krótki, ale <laughs> nie wiem, czy takie smęcenie jest Wam potrzebne, czy w ogóle Was to interesuje. Dajcie mi po prostu znać. Jak macie jakieś pytania, to piszcie. Będę odpisywać. Nawet siebie za dobrze nie widzę w telefonie, bo to słońce jest naprawdę piękne. <laughs> Pięknego dnia Wam życzę i pozdrawiam ze słonecznej, naprawdę słonecznej Costa del Sol. Do usłyszenia.